Siemanko, specjalny odcinek walentynkowy, no jakbym mógł nie dostarczyć Wam walentynki od siebie jakiegoś materiału. W tym odcinku będzie troszkę sprzętu, będzie dużo ciekawych gier unikatowych, drogich, na które czekałem bardzo długo i które dosyć dawno zamówiłem. A oczywiście dla tych nowych, którzy pierwszy raz trafili na ten kanał, słuchajcie, ostrzeżenie, bo oglądanie tych materiałów może spowodować, że załapiecie bakcyla na nowe hobby, które zmasakruje totalnie Wam wasz portfel, wasz budżet domowy i stwierdzicie, że dieta oparta na ryżu, wodzie, kranowiance jest dobrym rozwiązaniem. Także zapraszam na materiał. Z uwagi, że to walentynki, słuchajcie, w końcu udało mi się przetłumaczyć mojej przekochanej żonie, że zakup skarpetek jako prezentu to nie jest dobre rozwiązanie, to nie jest prezent. To tak jak ja bym jej kupił zamiast bombonierki kilogram cukru, bo powiedział, no przecież to i to słodkie, tak? Także w końcu po wielu latach walki udało mi się przekonać, że jednak prezentem dla mnie będzie najlepiej gra. Mimo że mam tam z tyłu kilka tysięcy tych gier. Także pierwszą grę, którą Wam pokażę, słuchajcie, to jest prezent. Kosztowała mnie free, bo kupiła mi ją żona oczywiście na walentynki. Dostałem ją troszkę szybciej, bo już w nią gram. Jest to mianowicie Wukong. Moja żona stwierdziła, że skoro jestem takim żulem, że na nową grę nie wydam kasy, to postanowiła kupić mi tą grę. Ja planowałem kupić ją oczywiście jak stanieje, albo z drugiej ręki, albo będzie w promocji. Zagrać oczywiście chciałem, tak, bo jest to gra, która wzbudziła dużo kontrowersji, pochodzi z Chin. Dużo osób uważało, że powinna być grą roku 2024, a bardzo dostała mało nominacji. Już nie będę wnikał tutaj w zawiłości, dlaczego, co, gdzie, po co i dlaczego, ale grę już rozpakowałem. Pierwsze zdziwienie, gra ma polskie napisy kinowe, co jest bardzo miłe, ale i tak troszkę jest dla mnie taka historia niezrozumiała. Gra oparta na chyba podróży na północ, coś takiego. Bohaterem jest taki małpo człekokształtny stwór. Tyle co mogę powiedzieć, słuchajcie, ale jest to bardzo dynamiczna gierka. Taki delikatny Souls-like, nawet można by powiedzieć, że boss rush. Na pierwszy rozdział, który przeszedłem już, to mamy bossa za bossem, bossa za bossem, gra się w to świetnie, postać jest responsywna, słuchajcie, ja już wiem, że na pewno ten tytuł będzie moim tytułem lipca, o ile uda mi się go przejść, bo czasu oczywiście jest mało, a gier dużo i do pokazania, i do ogrania, ale tytuł już, tak jak mówię, jest w napędzie, gram, podoba mi się naprawdę bardzo. Coś więcej powiem, jak będę robił podsumowanie gier, które ukończyłem w miesiącu lipcu, więc ten tytuł na pewno omówię, bo na pewno go przejdę w całości. Myślę, że dam radę, dwa weekendy zarwę i ten tytuł będzie. Także nowa gra Wukong na PlayStation 5. Jest to coś, co cieszy japę. Dobra, powiedziałem, że będzie pojawiał się coraz więcej Switcha i słowa dotrzymuję. Mianowicie mamy tutaj Fate Samurai Remnant, chyba tak?
まだ叶えるべき願いがあるはずだ。違うか。
義を止める。俺たちがなすべきはそれだけだ。俺を信じろ。
Tytuł, o którym wiedziałem, że istnieje, ale nie był on tam na szczycie listy zakupowej, po prostu wiedziałem, że kiedyś jak się uda go trafić, to go kupię. Planowałem go zakupić na konsolę PlayStation, bo też jest na tej konsoli, ale trafił się na Switcha. W bardzo dobrej cenie, dziś tutaj mam chyba cenę 75 zł CEX brytyjski, dzięki uprzejmości Maćka, który polował, za to wielkie dzięki, polował po ceksach brytyjskich i ten tytuł mi wyrwał, kupił go dla mnie. Wysokie oceny, gra ma 8,5 na 9 oceny, oczywiście użytkowników. Sam odpaliłem chwilę, żeby sprawdzić karta, czy działa i powiem Wam, że jest to taki, na początku jakie moje odczucia, to jest taka gierka w klimatach właśnie Dynasty Warriora, ale bossowie, te osoby, z którymi tam gdzieś tam ciężsi przeciwnicy potrafią naprawdę napsuć krwi i potrafią nieźle nam dać w kość. Jest to też gra RPG. Nie wiem, czy tutaj nie jest gdzieś tam powiązana z jakąś anime, ale tak jak mówię, nie jestem, jeżeli chodzi o temat anime, już od dawna w temacie, więc nie wiem. Całość odnosi się fabuły do jakiegoś takiego turnieju, w którym wygrany ma prawo do jakiegoś życzenia i mamy tutaj dużo historycznych postaci. Ogólnie całość się dzieje w Japonii. Tytuł na pewno, jak też wrzucę do Switcha i ogram, to też na pewno o nim coś więcej powiem. Mówię, na tą chwilę fajny zakup, nie droga cena, więc tytuł ląduje do kolekcji. Dobra, dawno nie było nic na PlayStation 3, więc teraz pojawia się tytuł, który też polowałem od dłuższego czasu, też Maciej mi go z Ceksa załatwił, cena 90 zł, słuchajcie, i jest to White Knight Chronicles, część druga. Ten tytuł długo szukałem, kiedyś miałem, słuchajcie, przegapiłem go, byłem w Lombardzie, mogłem go kupić za 40 zł w naprawdę fajnym stanie, ale machłem ręką, już wtedy był to tytuł taki, którego było bardzo mało, ale no jakoś nie wiem, no, dużo miałem takich sytuacji, gdzie ja pluję sobie do tej pory w brodę. Nie kupiłem go, potem zacząłem go szukać. Chciałem oczywiście go kupić w jak najniższej cenie, udało się za 90 zł. Wydaje mi się, że 90 zł za ten tytuł jest naprawdę spoko cena, bo ceny myślę, że zaczynają się tak od przynajmniej 140 w górę, w zależności też od stanu, od wydania. A tutaj mamy eleganckiego europejskiego Europejską grę. Dodatkowo tutaj są dwie części. Wydaje mi się, że pierwsza część, ta zremasterowana, jest na płycie. Ja ją co prawda mam u siebie na półce już tego pierwszego Białego Rycerza, ale tutaj mamy chyba dwie części. Tutaj piszę, że to jest zremasterowana wersja. Nie wiem, na ile jest poprawiona jakość tej pierwszej części. Obydwie gry są wydane przez Level 5. Ja grę, tutaj może tak rzucę, będzie widać. Ja od nich gry, słuchajcie, bardzo lubię. W szczególności Ni no Kuni do tej pory bardzo ciepło wspominam, ale tylko jedynkę, dwójka tak średnio mi podeszła. I oni przeważnie skupiają się na grach RPG, CRPG, JRPG. I tutaj mamy takiego RPG. Gra ma taki klimat troszkę, ja powiedziałbym, jeżeli chodzi o konstrukcję świata i walki, takiego lekkiego MMO. Opowiada historię jakiegoś tam naszego bohatera, który zdobywa moc, zmienia się właśnie w tego tytułowego Białego Rycerza. On jest chyba tam 7 metrów ma i walczymy z potworami. Tytuł, jeżeli chodzi o dalszą fabułę, nie wiem, nie zagłębiałem się nigdy, po prostu stwierdziłem, że skoro to jest RPG, kiedyś w to zagram, to nie będę sobie psuł spoilerami fabuły. Prawdopodobnie ten tytuł gdzieś tam wyląduje w napędzie, jeżeli złapię klimat, to pewnie przejdę. Oceny to jest taki solidny średniak. To nie jest gra wybitna, o niej nie było głośno, tak jak na przykład o Ni no Kuni, którego tu wcześniej przytoczyłem, ale tytuł też jest taki, powoli robi się delikatnie kolekcjonerski, nie jest to drogi tytuł, można go jeszcze kupić w normalnych pieniądzach, tak jak mi się udało. Także to nie jest jakiś wyczyn wielki, ale kolekcja PlayStation trójki, ja tak powoli sobie ją delikatnie zamykam. Tych pozycji przybywa tam po jednej, po dwie co kilka odcinków, więc w kolejnym odcinku prawdopodobnie też jedna pozycja na PlayStation trójkę, której dosyć szukałem, też się pojawi, ale to melodia przyszłości. Dobra. Gra na Xboxa, słuchajcie, 360, dawno się nie pojawiała u mnie gry na Xboxa 360, tym bardziej, że ja przypomnę tylko, że ja zbieram gry na 360, te, które nie wyszły na Playaka trójkę. Oczywiście one się pojawiały na PC-cie, ale nie wychodziły na PlayStation trójkę i ja te tytuły właśnie, żeby mieć w formie fizycznej, zbieram sobie na Xboxa 360 i takim tytułem, słuchajcie, jest właśnie tutaj ten Dark Messiah of Might and Magic. Tytuł dość chyba już drogi, troszkę trzeba za niego zapłacić. Mi udało się, znaczy mi udało się, dzięki uprzejmości Macieja, udało mi się go kupić za 20 zł, słuchajcie, 20 zł zapłaciłem za ten tytuł. Jest on kompletny, płyta nie ma rysek, manual, płytka, wszystko jest naprawdę w jak najlepszym stanie. Sama gra to jest spin-off całej tej serii Might and Magic, wszyscy oczywiście my Heroesiki trójeczka w Polsce kultowe, a tutaj mamy grę z widoku z pierwszej osoby, z oczu bohatera, gdzie mamy dosyć dużo magii, walki, a gra się przede wszystkim charakteryzuje taką bardzo fajną fizyką.
stoi. Właśnie taką walką, możemy jakieś rzucać beczkami, nasze jakby czary, wszystko wpływa na świat, który nas otacza. Gdzieś tam ta walka jest dosyć ciekawa, więc możemy kopnąć jakąś beczkę, która poleci, uderzy przeciwnika. Także tytuł naprawdę może zawstydzić niejedną nową produkcję właśnie, jeżeli chodzi o ten silnik właśnie fizyczny. I oczywiście klimaty Final Fantasy, tego Might and Magic, takie fantastyka, więc ten tytuł też u mnie długo był na liście takiej, żeby zdobyć i włączyć i zagrać, zobaczyć, czy on jest spoko. Oczywiście możemy go kupić za grosze, przyszłem na jakimś tam Gogu, na pececie, ale na konsolce wzbogaci moją małą, ale taką konkretną kolekcję gier na Xboxa, także cieszę się bardzo, to mówię, to są trzy pozycje, które kupiłem właśnie za pośrednictwem Macieja, za co dziękuję, one kosztowały mnie łącznie 200 zł, więc myślę, że za takie pozycje nie jest to naprawdę duża kwota. A już skoro mówimy o tym Switchu, słuchajcie, Switch kupiłem w końcu, groziłem, groziłem i groźbę spełniłem. Kupiłem sobie Switcha OLEDa białego, oczywiście on jest rozpakowany, zaraz wam go pokażę. Jest tutaj, dałem sobie go z boku, także do rodziny moich konsol, słuchajcie, zawitał Switch. Miałem Switcha Lite'a, narzekałem na niego strasznie, znaczy dalej go mam, ale chcę go sprzedać, bo mam dwie konsole Switch mi są niepotrzebne, tego Lite'a chcę sprzedać. Z pierwszym się nie polubiłem i z taką troszkę niepewnością kupowałem tego Switcha. Za niego dałem, już mówię wam od razu cenę 900 zł około, bo to przy przeliczeniu, ale to jest bardzo blisko 900 zł. Nową, kompletnie nową, fabryczną zamawiałem, ona szła chyba przez Francję, Niemcy, bo to było zamówienie z AliExpress. Kompletnie nowa konsolka. I to jest odświeżona, czy cokolwiek, kompletnie nowy, nowy sprzęt. Co do samej konsolki, pewnie wypowiem się, jak troszkę dłużej na niej pogram, bo tak jak mówię, na razie to jestem w fazie testowania, ale już Wam powiem tak. O ile ten Switch Lite dla mnie nie przemówił, nie spodobał mi się, nie grałem w grę na nim, leżał, po prostu się kurzył, o tyle ta konsola już mi się bardzo podoba z uwagi na ten właśnie ekran. I jednej rzeczy. Podłączenie Switcha pod telewizor, przynajmniej w moim przypadku, robi tak ogromną różnicę, że aż chce mi się grać na tej konsolki, a nawet w trybie przenośnym, kiedy odłączam ją od telewizora i podłączam i gram przy OLEDowym ekranie, to jest po prostu poezja dla oczów. I gra się w to naprawdę świetnie. Ale mówię, rozgadam się, może zrobię kolejny materiał, pokażę moje gry na Switcha i coś więcej opowiem o tym sprzęcie i jeszcze jednym, który kupiłem, słuchajcie, bo kupiłem też od razu sobie taką przystawkę, jest to kontroler Nitro Deck. Była w promocji za 189 zł. Chyba tak, 189 albo 179, coś w tej cenie.
Jest to taka przystawka, kontroler, do którego montujemy, zaraz Wam go pokażę, w jaki sposób go montujemy, tylko odłączę te tutaj, gdzie to jest ten guzik? Ja jeszcze widzicie, dokładnie tej konsolki nie obadałem. Wyciągamy te kontrolery stąd. Mamy sam tablet. I to jest ten Nitro Deck, do którego po prostu od góry, chyba dobrze wpinam, wsuwamy, zaciskamy i mamy takiego mocno, nawet Steam Decka bym powiedział, przypominającego bydlaka. A oczywiście analogi są tutaj z efektem Halla, także nie ma problemu z tym z dryfującymi analogami, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Na tym też się skupię, na tym Nitro Decku też Wam coś więcej powiem, jak już na nim troszkę pogram. Chwilę grałem, także może odpalę, chociaż nie będzie widać tego, jak ten ekran tu fajnie działa. Wszystko śmiga, akurat są dwie gierki, które gram aktualnie, czyli właśnie, co to było? Astral Chain, tak? I SteamWorld Quest sobie ogrywam. Tego SteamWorld Questa kupiłem chyba za 10 zł, był w promocji, a wydanie fizyczne troszkę kosztuje, więc tutaj się musiałem posiłkować tą cyfrą, ale przypuszczam, że kiedyś zapoluję na tą wersję fizyczną, bo ja wszystkie gry z tej serii lubię. Dobra, nie będę się rozgadywał na temat Switcha, o tym powiem przy kolejnych odcinkach, dlaczego przed premierą dwójki kupiłem sobie OLEDa i jak troszkę na nim pogram oczywiście. Dobra, gra, którą wrzucił Jerry na grupę, na grupa na Facebooku, link w opisie, tam też często się dzielimy, co można gdzie łatwo kupić. Ogólnie polecam, jak ktoś chce się zacząć kolekcjonować, podpytać coś, to grupa naprawdę mała, ale konkretna. I pojawiła się gra Tintin, 35 zł. Nie planowałem tego tytułu kupywać w MediaMarkt. MediaMarkt wyprzedawał ten tytuł.
Oh, Snowy.
I o dziwo przy odbiorze zdziwiłem się, że jest to wydanie w tekturowej oprawie i jest to steelbook w środku plus 3 pocztówki. Nie wiem, czy to jest z tyłu, to będzie widać. Sama gra przygodowa, ma język, widzę, że polski jest nawet na okładce, ale jest to taki raczej krap. Słuchajcie, oceny, nie wiem, czy po jakichś poprawkach, łatkach to nie jest lepiej, ale widziałem tam, że po ocenach na Steamie, na Metacriticu to nie jest lekko, chodzi o błędy też i sama gra to jest taka 5 na 10, więc to dupy nie urywa. Ja nie zamierzam grać w grę w 5 na 10, jest to bardziej zdobycz na półkę do kolekcji, a nuż, ale tak jak mówię, no niestety szkoda, bo brakuje takich trochę gier przygodowych z takim zacięciem, ale no tutaj nie pykło, nie udało się. I lecimy, słuchajcie, do najgrubszych tytułów. Na sam koniec zostawiłem cztery gry. Cztery gry, które są takimi petardami, przynajmniej dla mnie, że po prostu japa się sama cieszy. I zaczynamy od tytułu pierwszego. Mam tą grę oczywiście na Playu trójce.
Każdy, kto, słuchajcie, każdy, kto kuma, kojarzy gry, no to będzie wiedział, że to jest remaster gry z Playaka trójki. Dosyć też będącej w cenie, takiej niszowej, bo mało kto chyba w ten tytuł grał, mało kto go ma w kolekcji. I co ja mogę, słuchajcie, o nim powiedzieć? Przechodziłem go całego, uwielbiam ten tytuł, humor, który jest w nim zawarty. Jest to gierka TPP zza pleców bohatera, gdzie właśnie biegamy głównym bohaterem, który dzierży taki pistolet, który się zmienia w karabin, w pochodnie, który z nami rozmawia, oczywiście szydzi. Jest dużo takich dwuznacznych nawiązań, słuchajcie, w tej grze, ale to nie będę mówił, może to warto zagrać. Słuchajcie, jest to gdzieś tam gra, której maczał ojciec serii Resident Evil, z tego co czytałem. I sam tytuł jest naprawdę bardzo grywalny, bardzo fajny. Świat jest bardzo fajny, taki mroczny, ale taki jeszcze trochę, tak mówi, tak by można by powiedzieć, taki humor ma taki no specyficzny. Do mnie ta gra kompletnie, słuchajcie, trafiała. Przeszedłem na Playu trójce całą i uwielbiam ten tytuł, dlatego no nie mogłem nie mieć wersji fizycznej z Limited Runa właśnie na PlayStation 5. Też mnie zdziwiło, że ta gra wychodzi i słuchajcie, to nie jest numerowane chyba wydanie, to nie ma tutaj żadnego numerka, więc nie wiem, czy ta gra się pojawi w późniejszym okresie, gdzieś tam będzie wydana, czy nie. Ona nigdy nie była sukcesem sprzedażowym, ale uważam, że warto ten tytuł mieć i dlatego ja się skusiłem na niego. Kolejna gra, którą ogrywałem w podobnym okresie czasu właśnie z tego Shadow of the Damned. To był późny okres już Playaka trójki, słuchajcie, Lollipop Chainsaw.
This is incredible. Juliet, you actually made it. Fantastic.
You!
Gra też się nie sprzedała, ale okazuje się, że w momencie, kiedy wyszedł ten Repop Remaster, z tym było też troszkę, słuchajcie, dużo takich zamieszania, bo pierw miał być to pełen remake chyba tej gry, ale potem coś budżet się tym ludziom nie spiął i stwierdzili, że zrobią jednak remaster, trochę po taniości pójdą w tym drugim kierunku. Nie wiem, co dokładnie nam poszło, ale chyba to kwestia kasy. Ale ogólnie zainteresowanie tą grą się okazało bardzo duże. Brakuje takich gier chyba w erze właśnie Playa 5, gdzie gra nie traktuje się poważnie, no bo gramy tutaj cheerleaderką, która ma zamiast bryloczka głowę swojego chłopaka, walczy z zombiakami przy użyciu piły mechanicznej, także no jest to taki slasher, tak? Oczywiście jeszcze nasza tutaj główna bohaterka, taka typowa pomponiara z amerykańskich filmów. Także tytuł też bardzo fajny, też ciekawy, słuchajcie. I też no nie mogłem nie mieć tego po prostu tej gry u siebie w kolekcji. Te dwie to były takie, jak zacząłem, że one się pojawiają w Limited Runie, no mówię, no muszę kupić, koniec, kropka, i mieć je w kolekcji. Aha, cen nie podałem, słuchajcie.
Lollipop to była kwota, jeżeli byście chcieli kupić samemu około 250 zł, mi to wyszło taniej o 3 dychy, bo więcej na wspólną wysyłkę, to więc tutaj wyszło dziś około 220 zł, a propos wspólnej wysyłki, także tutaj wielkie podziękowania za te gry, które pokazuję Wam z Limited Run, oczywiście znów dla Rafała za wspólne jakby zamówienie i troszkę udało mi się zaoszczędzić na tych niektórych grach właśnie dzięki niemu, także wielkie podziękowania. A sam ten Shadow of the Damned był troszkę tańszy, bo kosztował mi około 130 zł, już po odliczeniu tej zniżki za wspólną wysyłkę, także Lollipop jakieś 220, a ten jak Shadow of Damned jakieś 200, mówię, 130 zł, więc spoko ceny. Spoko ceny, dobra. Tytuł, który był bardzo kolekcjonerski, był bardzo drogi, był bardzo pożądany, aż w końcu wyszedł dodruk. No niestety to jest właśnie to, że jesteśmy w takich czasach, gdzie jak gra wyszła, zdobyła pewien taki status u kolekcjonerów gry drogiej, do zdobycia ciężkiej i tak jak mówię, pożądanej, no to nagle znajduje się jakaś firma, która robi dodruk i tutaj Limited Run zrobił dodruk gry. I ja mogłem oczywiście kupić, bo wcześniej przegapiłem jak ta ostatnia parówa. A tutaj Limited Run numer 119, słuchajcie, numer 119. Rain World. Bardzo niszowy platformer, taki to jest jakimś takim glutokocie, który budzi się właśnie z takiego letargu i musi się nażreć. Tak mniej więcej tam wygląda ta fabuła. Oczywiście budzą się też inne stwory. Świat jest takim światem, który ma takie dwie pory, jakby mokrej i suchej, gdzie podczas tej suchej musimy się <laughs> nażreć. Nie grałem w to jeszcze. Tytuł naprawdę ma wysokie oceny, w też granicach 9, więc tytuł wyszedł porządnie. No na pewno będę chciał w niego zagrać, tylko tak. Czy on był limitowany do iluś tam kopii? Chyba nie. Nie wiem, ile tu było wyprodukowanych kopii tego tytułu, nie będę strzelał ani ściemniał, ale chciałem go mieć w kolekcji, bo tak jak mówię, to jest taka gra bardzo kolekcjonerska. Zresztą ostatnio dużo do mnie takich gier trafia mocno limited runów. Sam się nie spodziewałem, że będę takie pozycje kupował, a jednak gdzieś tam się udaje to kupić w miarę rozsądnych cenach, bo jakbym czekał dłużej, chciałbym z drugiej ręki, to te gry potem drożeją i najlepszym momentem niestety przy takich tytułach jest kupienie ich w dniu premiery bezpośrednio ze źródła, bo potem trzeba niestety płacić skalperom. Ostatnia pozycja, ale myślę, że nie najgorsza, a jedna z lepszych. Tutaj mamy taki super rara naklejkę do każdej gry. Dużo osób na grupie tą grę już pokazywało. A mianowicie jest to Postal numer 11, tutaj z tej serii takiej właśnie.
Brain Damage jest to gra, która jest takim boomer shooterem. Nasz główny ziomek jest właśnie, ma jakoś tam coś z mózgiem, on w każdej części chyba miał coś z mózgiem. I walczymy w tam jakichś dziwnych chyba jego snach, nie wiem. Słuchajcie, to wszystko wygląda dosyć creepy, jest to bardzo szybkie, taki właśnie boomer shooter z dziwnymi broniami. Ja z tą, słuchajcie, serią Postal jestem od pierwszej części, grałem w taką już w jedynkę, która była takim zrzutu izometrycznego, taką grą o bardziej mordowaniu, bo to taki zawsze była powalona gra. Wyprodukowana przez Running with Scissors chyba firmę, tu widzę, że jest coś innego, nie wiem, czy ktoś przejął prawa do tej, nie, to też jest logo Running with Scissors. Dwójka potem była taka trochę szajska, ale była też kultowa, słuchajcie. Wiem, że jedna część mi tam mocno nie wypaliła, taka TPP, ale w nią nie grałem. Ale mam naprawdę bardzo pozytywne skojarzenia z tą grą, z Postalem, gdzie chodziło się, każdy kto grał w te wcześniejsze części tego FPS-ika, gdzie chodziło się z petycją, podpisywało się, szło do sklepu po mleko, bo takie misje były w tej grze, gdzie można było też sikać na ludzi, podpalać ich albo też nadziać kota na lufę. No teraz by chyba, nie wiem, czy taka gra przeszła w ogóle, a wcześniej no było to jak najbardziej dozwolone. No fajne czasy, słuchajcie. No tutaj nie wiem, jaki jest poziom humoru i abstrakcji w tej grze, ale cieszy mnie, że trafiła do mnie, bo boomer shootery, słuchajcie, lubię bardzo. I to jest to, co przygotowałem dla Was na odcinek special walentynkowy. I o dziwo, słuchajcie, te odcinki widzę, że w tym miesiącu lecą jeden za drugim, a kolejna porcja gier już praktycznie jest przygotowana do puszczenia, więc przypuszczam, że gdzieś w przeciągu przyszłego tygodnia coś wrzucę, powinno się pojawić. Dobra, słuchajcie, ode mnie wszystko na ten odcinek, także na pewno będę chciał coś więcej o Switchaku powiedzieć, ale to tak jak mówię, jak pogram, bo nie będę teraz się wypowiadał na sprzęcie, którym grałem zaledwie kilka godzin. I na pewno jeszcze mam kilka innych materiałów w zanadrzu, nad którymi pracuję, ale to rąbka tajemnicy będzie na kolejnym materiale, jak już go zobaczycie. Także na chwilę obecną wsio, na razie.